Normalnie o tej porze pierdolę się po mieście.
Moment, to miało przecież tak wyglądać. Każdy miał mieć czarnuchów przy tylu nowych światopoglądach.
Nawiasem mówiąc, jest to idealny przykład tego, dlaczego Microsoft...
Jebie wały.
Jestem odporny na
Policję! Koło chuja wam mi lata!
16-latek.
Masz jakieś problemy?
Będę
napierdalał do rozpuku.
Ja ci ludzie nie mają naszej klasy.
Ła, pierdolę!
Dzwonimy po policję!
Chciałem źle, odbanuj mnie.
Kurwa!
Jak myślisz, dlaczego kurwa bez PlayStation gram?
Nie wiem, pierdolę, kurwa, pojebał miś, a tak fajnie już było.
No to zajebiście.
To było najlepsze, nie? Ale to chciałem zostawić na koniec, nie? Żeby każdy był zadowolony. Nawet ja.